Cześć, jestem Kasia Zaroślińska. Jestem tu po to, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania w 5 sekund. Tatuaż jest dedykowany mojemu bratu. Leworęczność pomaga. Słodycze, tylko słodycze i wszystkie słodycze na świecie. Weterynarzem. Oczywiście, że Stilon Gorzów. Moja rodzina. Motywują mnie efekty mojej ciężkiej pracy i cel, który sobie założyłam. Oczywiście mój wiek. Od mojego tatuażu, no i trochę tak wyglądam jak smoczyca. Moja pasja, moje życie i mój cały świat. A grę otrzymuje pani Ania, która zadała pytanie o trzy moje ulubione słodycze. A teraz zaśpiewałam piosenkę i zgadnijcie, o jakim zespole ona będzie. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, o nie wie się.